Na początku każdy potrzebuje jakiejś wskazówki, pomocnej dłoni. My dzisiaj zaczniemy to bardzo prosto. <laughs> Zaczniemy to po prostu w ten sposób. Klaszcz na trzy i cztery, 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 klaszcz na trzy i cztery. To idzie do wszystkich ziomków, co noszą już długie spodnie. To idzie do wszystkich dziewczyn, co noszą wysokie szpilki lub kiksy. To idzie do wszystkich zarobionych, to idzie do wszystkich dumnych bizneswoman, woman, women. To idzie do wszystkich przedstawicieli, co nadużywają władzy. To idzie do wszystkich celebrytów. To idzie do wszystkich twórców, wróć, artystów, co żyją pod wpływem impulsu gdzieś na skraju krainy zmysłów. To idzie do mnie, to idzie do mnie, to idzie do mnie i ciebie. Od urodzenia co krok, codziennie mamy tu mniej siebie. Co doświadczenie, wkładamy na siebie kolejną warstwę. Maskę, tarczę, plaster. Nie da się być przecież dzieckiem zawsze. Mam rację? Uciekamy od tego, co w nas naturalne, szczere, łamani fałszem, krytykanstwem, nawet własnym sumieniem. Strusi łeb chowamy w ziemi, pseudobezpieczni, kopiemy pod sobą dołki w obliczu śmierci i tak będziemy bezbronni, jak noworodki.
Nieważne jaki bój toczymy ze światem, nieważne ile zbrój wkładamy przy tym i masek, jakimi tu czyni nas każda z ról i przypiętych łatek, będziemy zawsze dziećmi naszych ojców i matek. Nieważne jaki bój toczymy ze światem, nieważne ile zbrój wkładamy przy tym i masek, jakimi tu czyni nas każda z ról i przypiętych łatek, będziemy zawsze dziećmi naszych ojców i matek.